Zaprojektowane z myślą o maksymalnym komforcie i funkcjonalności. Dkaren Sport stawia na najwyższą jakość materiałów, ergonomiczne kroje oraz modne wzornictwo, aby zapewnić komfort i styl podczas każdej aktywności fizycznej. Sport na wiosnę, czas na aktywność. Wraz z nadejściem cieplejszych dni warto zadbać o ruch na świeżym powietrzu. Wiosna to idealny czas na różnorodne formy aktywności, które nie tylko poprawią kondycję, ale także wpłyną pozytywnie na nasze samopoczucie. Oto kilka propozycji. Jogging, poranne lub wieczorne bieganie to doskonały sposób na poprawę wytrzymałości i dotlenienie organizmu. Wybierz malownicze trasy, aby cieszyć się pięknem budzącej się do życia przyrody. Jazda na rowerze, świetna opcja na dłuższe wycieczki lub codzienną aktywność w mieście. Odkrywaj nowe miejsca, jednocześnie dbając o swoją kondycję. Nordic Walking angażuje całe ciało i poprawia kondycję. To doskonała forma aktywności dla osób w każdym wieku. Rolki. Dynamiczny sposób na spalanie kalorii i poprawę równowagi. Idealne dla tych, którzy lubią połączyć zabawę z treningiem. Joga na świeżym powietrzu pozwala połączyć